Macie przed sobą Polaka, któremu na imię ksiądz Piotr Natanek. Jestem księdzem. Z krwi i kości patriotą, narodowcem to dla mnie. Ale w hierarchii wartości pierwszy jest Bóg. Na drugim miejscu Kościół, na trzecim miejscu idzie ojczyzna, później idziecie wy. Taki jest u mnie układ wartości. Duchowo wychowany na Piłsudczyku. Na Piłsudskim, zachwycony z nim. Jeszcze miałem, pamiętam w Jordanowie, tu w liceach wykłady, jak wywyższałem Piłsudskiego. Kiedy wszedłem w religijność Piłsudskiego i mój student pisał pracę magisterską o tym, kiedy mu kazałem czytać pięćdziesiąt książek i przynieść mi je, żebyśmy dopiero dotknęli tego tematu, i on mi to referował. pięćdziesiąt książek przerobił, przeczytał różnych. Mówię, wszędzie, gdzie masz hasło Piłsudski, rób fiszkę. Kseruj, weź te tematyki, żeby nam powstał obraz. Kiedy dostałem do ręki od przyjaciela uwagę, abym przeglądnął dzienniczek siostry Faustyny, dwa lata nie mogłem tego pojąć. Później dzięki literaturze i temu wszystkiemu dopiero zrozumiałem, że byłem na truciźnie wychowanych. Dmowskiego kompletnie nie znałem. Ja go dopiero poznałem bliżej w ostatnich dniach, kiedy studiowałem lektury. Będę do was mówił o Dmowskim, aby pobudzić ducha naszego narodu do patriotyzmu, nie do faszyzmu, do umiłowania Polski, a nie obczyzny, do umiłowania Boga w Trójcy Jedynego, którego Polacy kochali, przez wieki bronili, a nie do gonieniem za bóstwami i okultyzmem w całym wymiarze. Będę was zachęcał do umiłowania tego domu, tej strzechy, tej ziemi. Wiem, że śpiewa was wam obcy wiatr. Wiem, że rządzący robią wszystko, aby was wygnać z Polski. By tu nie było pracy, żeby był zaniziony poziom wydatków, pensji. No ale jak wszyscy opuścicie Polskę, to co, ja tu z mamą kulawą zostanę? Bo moje serce nie pozwoli tej ziemi opuścić, a nie zostawię mojej matki rodzonej ziemi Polski i mojej mamy rodzonej Anastazji. Kto tu z nas zostanie? To wam pokażę. Ten dramat rozumiał Dmowski. Za jego czasu było wielkie wychodźstwo do Ameryki, Brazylii. Kilka, około miliona ludzi w tym czasie wyjechało. On poznał dramat Polonii.
Ukochany Romanie, nie macie wśród nas w tym czasie, sto lat później ponad cztery miliony wyjechało Polaków. Mówią kłamliwie o dwóch. Cztery lub więcej milionów wyjechało Polaków. Wyjechali zdrowi, prężni, przedsiębiorcy, lubiący ryzykować jak ty. Zostali tu kulawi, chlom, chromi. No i z bólem muszę powiedzieć ci, którzy pono swoją matkę rodzoną oddadzą w złote kajdany niewoli. Amen.
Bóg zapłać.